Siad.
I za każdym przejście jest klik, smakołyk. Jeżeli pies nie przechodzi, tak, to dotknięcie noskiem naszego palca powolutku. Etapami to zrobimy. Dobrze było, włącznie z drapaniem. Dobra.
Jest taka książka Nie zabijaj psa. Ten pistolet, który trzymam w ręce, nie będzie przeznaczony do zabijania psa. Będzie to przedmiot, którego będziemy uczyć Irdę podawać. Pierwsze spojrzenie i od razu klik. Proszę zwrócić uwagę, pies ruszył do przedmiotu. Kliknąłem, zanim zdążył dotknąć przedmiotu. I czekam na następny ruch. Jeżeli pies długo nie wykazuje inicjatywy, klikam za sam fakt pracy ze mną. Tak jest. Już mamy wyraźnie tendencję do tego, żeby coś z tym przedmiotem zrobić. Mieliśmy dotknięcie noskiem. Dobry pies, proszę. Mieliśmy dotknięcie ząbkami. <laughs> Słyszeliście Państwo ten żegot zębów psa na plastikowym pistolecie? Ha, podniesienie w zęby, na tym wystarczy. Super pies, super było. Po zakończeniu sesji przedmiot znika. Chowamy, nie zostawiamy przedmiotu.
Na razie trzymasz ręce i nie wypuszczasz.